Kolekcje monety Polska jeden grosz. Moneta jeden grosz z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, która jest na zdjęciach, ma następujące cechy. Na awersie widnieje liczba jeden oraz napis grosz. Po lewej stronie znajduje się motyw roślinny, przypominający gałązkę. Na rewersie widnieje orzeł bez korony. Moneta jest okrągła, wykonana z aluminium, z gładkim rantem. Moneta jeden grosz z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku była częścią polskiego systemu monetarnego w okresie P R L. Grosz to najmniejsza jednostka walutowa w Polsce, stanowiąca jeden u sto złotego. Monety te były bite z aluminium, miały średnicę czternaście i siedem dziesiątych milimetra i ważyły pięć dziesiątych grama. Część z nich została wybita w mennicy w Budapeszcie. Są interesujące ze względu na ich historyczne znaczenie oraz unikalny design.